Hiya Sharks! Za nami European Qualifier, za nami kwalifikacje do Mistrzostw Europy i śmiało możemy powiedzieć, że Poland stay in the hunt for the European Championship. Polska pozostaje w wyścigu, pozostaje w walce o awans do Mistrzostw Europy. 4 punkty, 4 punkty, nie 4 punkty, 3 punkty z pierwszych dwóch meczów against Czechia and Albania. Good, not good, I don't know. Sami ocencie. Natomiast, moi drodzy, wracamy do naszych ukochanych lig. I mam dla Was takie wyrażonko dzisiaj, stay in the hunt for, stay in the hunt for, że jakiś zespół pozostaje w walce, w wyścigu o coś. Oczywiście, że można powiedzieć, często mówię, że nie wiem, patrząc, o, na przykład teraz big game, six pointer, mecz o tak zwane 6 punktów, czyli Legia Warszawa, Raków Częstochowa, tak? The first and the second team. Wiele osób mówi, że jak Raków wygra na przykład, to już ma mistrzostwo, że jak Legia wygra, to jeszcze jest szansa, presja na Raków i tak dalej, i tak dalej. Doesn't matter, ale w tym momencie myślę, że śmiało możemy powiedzieć, że Legia and Raków stay in the hunt for the title. Legia and Raków stay in the hunt for the title, czyli oni pozostają w walce o mistrzostwo. No i znowu, śmiało możecie powiedzieć, they are fighting for the title, they are competing for the title, czyli walczą, rywalizują, ale stay in the hunt for to jest fajne, kolejne, inne, kreatywne wyrażonko. Po pierwsze, wrzucacie sobie słówko stay, po drugie hunt, ale nie pojedyncze słówka stay, pozostawać, hunt, polowanie, czy polować, tylko stay in the hunt for. Tak szybko oczywiście w środę nagrywam Everyday English. Można powiedzieć, że he stays in the hunt for the job. He stays in the hunt for this position, że on pozostaje w walce, w wyścigu o tę pracę, o tę posadę i tak dalej, ale tu mówimy o piłce nożnej. I szybki rzut oka na let's take a look at the Ekstraklasa, the Ekstraklasa table. No to już o Legii Rakowie powiedziałem. W tej kolejce kolejny ciekawy mecz. Lech Poznań, Pogoń Szczecin. Lech third, Pogoń fourth. Czyli znowu można powiedzieć, że na przykład Pogoń pozostaje w walce o top 3. Pogoń stay in the hunt for top 3, for a top 3 position. Albo Lech stay in the hunt for a top 3 position. Gdzie patrzcie, stay in the hunt for top 3, top 4, top 6. Pójdźmy na dół. O, tam wiele zespołów, patrzę tabelę tutaj przed sobą, mam wiele zespołów walczy i taki mecz, jak to się mówi na trybunach, przyjaźń kibiców Lechii Gdańsk i Śląska Wrocław, ale na boisku patrzę, Śląsk 30 punktów, Legia 25, Lechia, przepraszam, 25, czyli śmiało można powiedzieć, że Lechia i Śląsk pozostają w walce o utrzymanie. So Lechia stay in the hunt for avoiding relegation. Lech, Śląsk stay in the hunt for avoiding relegation, yes? So stay in the hunt for. O coś walczycie, jakiś klub o coś walczy. I oczywiście jestem zwolennikiem prioritizing. I like prioritizing. Lubię priorytety. No niestety, w obecnych czasach to jest jak z tą książką, tutaj minimalizm cyfrowy. Jak korzystamy ze wszystkich stron internetowych, to tak naprawdę jesteśmy nijacy, korzystamy z niczego. I tak samo u mnie, dla mnie, I prioritize the Ekstraklasa and the Premier League over other leagues. Dla mnie priorytetem jest Ekstraklasa i Premier League, a zatem szybciutko lecę do Premier League. No i prosta piłka. Arsenal walczy, pozostaje w walce o mistrzostwo. So Arsenal stay in the hunt for the title. Patrzymy, Manchester, ciekawy mecz zresztą, Manchester City Liverpool teraz. Liverpool szóste miejsce, 42 punkty, czyli jeszcze Tottenham, patrzę, 7 punktów straty do Tottenham, ale Tottenham ma dwa mecze więcej, czyli śmiało można powiedzieć, że Liverpool walczy o top 6, o top 4, przepraszam. Wiadomo, w Anglii ważne top 4, bo to jest Liga Mistrzów. Liverpool stay in the hunt for top 4. Patrzę na Manchester City, no, jeden mecz zaległy, ale łącznie 8 punktów straty, czy jak wygrają, to matematycznie, mathematical thinking, 5 punktów straty. Ok, Manchester City stay in the hunt for the title. Ok. Let's take a look at Newcastle. Newcastle stay in the hunt for top 4. Wiadomo, Anglicy mają hopla na punkcie top 6, top 4, top 3. Patrzę, Brighton, siódme miejsce, tyle samo punktów co szósty Liverpool, czyli śmiało można powiedzieć Brighton stay in the hunt for top 6. Moi drodzy, tak analizować możecie każdą ligę. Jeżeli lubicie ligę hiszpańską, bardzo proszę. Brazylijską, bardzo proszę. Francuską, niemiecką, the Bundesliga, it doesn't matter. Just remember, stay in the hunt for. So in terms of Poland, Poland stay in the hunt for the European Championship. In terms of the Ekstraklasa, Raków and Legia stay in the hunt for the title. In terms, speaking of the Premier League, Arsenal and Manchester City stay in the hunt for. Okay? Boom! For the title, for top 6, for top 4. Good run of matches, dobra kolejka przed nami, w szczególności w Ekstraklasie. Duże mecze, big games, so let's enjoy. Let's enjoy. So see you guys, enjoy the football weekend and see you next time.